Wiara a pokora. Nie ma prawdziwej miłości bez pokory. Umiejętność rozumienia drugiego człowieka, cierpliwość wobec niego wiążą się z miłością pokorną. Nie ma takiego człowieka na ziemi, dla którego nie można mieć zrozumienia. Niestety, często w życiu małżeńskim brakuje pokory, a małżonkowie, wykorzystując słabości drugiej strony, upokarzają siebie lub innych ludzi. Zapominając o Bogu i o tym, że jest On w nich obecny, próbują sami rozwiązywać swoje problemy. I to jest właśnie brakiem pokory. Pokora zwraca oczy do Boga, u Niego szuka pomocy i ratunku. Człowiek pokorny potrafi prosić, umie uklęknąć i szukać obrońcy w tym, który wszystko może. Pokorna miłość nie walczy i nie kaleczy, nie rani drugiego człowieka. Ona jest siłą do dobrego życia, wycisza i leczy ludzkie serce. Pokora ma zawsze oczy pełne miłosierdzia. Zawsze powinniśmy zachowywać nienaruszonymi dwie cnoty, a mianowicie łagodność wobec bliźniego i świętą pokorę przed Bogiem. Słowa Ojca Pio. Wiara prowadzi do pokory, napełniając serce cichością i pokojem. Niedościgłym wzorem pokory jest Matka Najświętsza. Ona, służebnica pokorna, służyła i służy wszystkim, którzy na nią liczą. Ona nigdy nie walczyła o pierwsze miejsca wśród ludzi. Potrafiła zająć miejsce ostatnie. Podobnie powinno być w życiu chrześcijańskich małżonków. Taka pokora jest cudownym przykładem dla ich dzieci. Pokora jest siłą, a nie słabością. Największa słabość jest tam, gdzie króluje pycha. Pokora jest jej przeciwieństwem. Człowiek pokorny żyje w prawdzie, bo prawda jest pokorą i pokora jest prawdą. Nie zbuduje się szczęścia rodzinnego bez pokory. Jest ona fundamentem świętości każdej rodziny. Pokorna miłość wycisza ludzkie niepokoje i leczy rany serca, napełniając je radością i pokojem. Człowiek pokorny nie buntuje się, nie narzeka, nie wyznacza małżeńskich obowiązków w skali od do, lecz bez proszenia o pomoc podejmuje różne domowe zajęcia, by ulżyć swoim bliskim. Tej pokornej służby małżonkowie uczą się od Jezusa Chrystusa, który powiedział: weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych.
W małżeństwach pełnych pokornej miłości jest pełnia Bożego życia. Diabeł nie ma dostępu do ludzi pokornych, dlatego nie może wyrządzić im żadnej krzywdy. Tam, gdzie króluje pokorna miłość, znika ludzka pycha, a rodzice mogą spodziewać się dobrych owoców w życiu swoich dzieci. Ojciec Pio użył kiedyś takiego porównania. Przypatrzcie się na polu dojrzewającemu zbożu. Jedne kłosy wyrastają ponad inne, górują wysoko nad tymi, które pochylone niemal dotykają ziemi. Gdy jednak rozetrze się w dłoni kłos, który wyrósł ponad inne, okaże się, że jest on pusty, bez ziarna. Ten mocno pochylony jest bogaty w nowe ziarno. Jest to obraz pychy i pokory. Pycha jest pusta, chociaż chce górować nad innymi, nie przynosi żadnych dobrych owoców. Pokora natomiast jest pełna życia. To właśnie najbardziej cieszy chrześcijańskich rodziców, że dali przykład wiary i pokornej miłości swoim dzieciom, które przekażą wzór dobrego życia następnym pokoleniom. Tak wychowane dzieci będą radością dla rodziców i otoczenia.